Nazywam się Gniazdowski Janusz. Jestem właścicielem firmy Akord Studio Mebli. Do marca tego roku interes szedł bardzo dobrze. Po wybuchu epidemii sporo klientów komercyjnych przestało zamawiać u nas meble, co miało duży wpływ na zatrudnienie, ale postanowiłem utrzymać te miejsca pracy. Pomoc różnych programów rządowych ustabilizowała sytuację w mojej firmie, jak i też sytuacja na rynku, gdzie zaczęły spływać kolejne zamówienia i tym samym przyczynia się to do utrzymania zatrudnienia w firmie. No to, że działamy i mamy nowe zamówienia, to też przyczynia się do utrzymania miejsc pracy w hurtowniach czy w zakładach produkujących komponenty dla mojej firmy. Moja firma jest jednym z małych trybików w całej gospodarce, która działa dzięki też pomocy rządowej poprzez różne programy wspierające nasze firmy.